Serdecznie witam na naszym tradycyjnym noworocznym spotkaniu.
Wszyscy mamy świeżo w pamięci czas, kiedy to różnego typu spotkania integrujące lokalne społeczności trzeba było odłożyć na bliżej nieokreśloną przyszłość, bowiem ich organizację torpedowały obostrzenia związane z sytuacją epidemiologiczną. Z tego właśnie przede wszystkim powodu nastąpiła przerwa w tradycji dorocznych spotkań noworocznych, w trakcie których lokalny samorząd podsumowuje wszystko, co dzieje się w gminie Mykanów. Na początku bieżącego roku przyszedł wreszcie czas na powrót do tradycji.
Czasy są trudne, rzeczywiście na samorządy spada coraz więcej obowiązków. No musiały się zmagać również z tym, co cały kraj, z kowidem, z następstwami, z tym, że przedsiębiorstwa upadały, że trzeba było pomagać, szkoły, ośrodki zdrowia, co kto ma. Także wiadomo, że jest trudno, ale samorządy się obroniły. Ja jestem bardzo zadowolony z tego, jak i gmina Mykanów, ale i inne gminy tu w rejonie Częstochowy sobie poradziły w tych trudnych czasach. No i miejmy nadzieję, że czasy będą lepsze. No wszyscy z tą nadzieją żyjemy.
Lata były bardzo ciężkie za nami. Boję się, że kolejne ciężkie i przed nami. Oby tak nie było, oby następstwa tego niedobrego, co się wokół nas dzieje, jak najmniej dotknęły i gminy Mykanów, z którą zawsze byłem bardzo zaprzyjaźniony, no i miasto Częstochowy, z którego pochodzę.
To był ciężki czas, bo i pandemia, i, i potem wojna na Ukrainie, i te nieszczęścia, które spadły na naszych sąsiadów, i to też się przełożyło na, na nasz kraj i też na naszą gminę. Ja jestem bardzo wdzięczny mieszkańcom za to, że otwarli swoje serca dla Ukraińców, że przyjęliśmy sto trzydzieści osób do naszych domów, tutaj dostali ciepłe mieszkanie i takie ciepłe serca, które podarowali nasi mieszkańcy.
Ważnym elementem spotkań noworocznych w Mykanowie jest podsumowanie ostatniego okresu w wielu dziedzinach, między innymi realizacji inwestycji czy też życia społecznego. W tym roku wójt Dariusz Pomada wręczył nagrody osobom i instytucjom szczególnie zasłużonym dla dobra gminy. O inwestycjach i wydarzeniach kulturalnych można było natomiast dowiedzieć się dzięki projekcji filmu przygotowanego przez Gminny Ośrodek Kultury i Sportu.
Wspólnie realizujemy publiczny transport zbiorowy. Zgodnie z ustawą o pomocy społecznej powiat przeprowadza procedury zakupów dla samochodów, które są wykorzystywane na potrzeby pomocy społecznej w gminie Mykanów. No ale też wiele jest takich promocyjnych przedsięwzięć. Niedługo będziemy mieli statuetki starosty. No też to muszę, muszę dostrzec i powinienem dostrzec w gminie Mykanów pewne przedsięwzięcia, które na tą statuetkę zasługują. Tu naprawdę dzieje się wiele, wiele dobrych rzeczy. Gmina jest rozwojowa, przebiega autostrada, węzeł, także to wszystko sprzyja, żeby gmina się rozwijała, także Powinno być dobrze w tej gminie, są warunki, są ludzie. Ja myślę, że ta współpraca też była i, i będzie jak najlepsza.
W gminie Mykanów dzieje się wiele rzeczy, szczególnie w zakresie inwestycji. Realizujemy budowę przedszkola w Cykarzewie Starym. W przygotowywaniu są kolejne tematy. Są pieniądze na rozbudowę szkoły podstawowej w Wierzchowisku, ale realizowały się również inwestycje drogowe w Radostku, w Mykanów, w Lubojence.
Miasto Częstochowa i gmina Mykanów od dziesięcioleci wspaniale współpracują. Sukcesów nie brakuje gminie Mykanów, chociażby nieodległe, bo przecież niespełna rok temu otwarcie oczyszczalni nowoczesnej, wydajnej ścieków rybnej. Buduje się tu sporo dróg. No, z mojej niepełnej wiedzy i poziom życia mieszkańców gminy Mykanów jest relatywnie, co mówię z naciskiem, dobry i perspektywy dla gminy Mykanów są też chyba jak na te realne niedobre czasy dobre. I życzę gminie Mykanów wszystkiego najlepszego.
Wśród zaproszonych gości znaleźli się przedstawiciele instytucji zarówno funkcjonujących na terenie gminy Mykanów, jak i goście z zewnątrz. W swoich przemówieniach często podkreślali fakt, że gmina Mykanów naprawdę ma się czym pochwalić i perspektywy rozwojowe dają nadzieję, że tutejszym mieszkańcom z roku na rok będzie się żyć coraz lepiej. Powody do świętowania więc po prostu są.
Wracamy do tej tradycji po rocznej przerwie i myślę, że, że tak będziemy kontynuować, bo w dobrym polskim obyczaju należy to, żeby podziękować wszystkim, którzy nam pomagają, którzy są do nas przyjaźnie nastawieni i to potem przekłada się na te relacje, które są między instytucjami, ale też między samymi mieszkańcami. To jest najważniejsze, że się integrujemy, że potrafimy się spotkać, że potrafimy się wspólnie bawić.
Gmina Mykanów zawsze była gminą, która chętnie uczestniczyła i nie tylko tak, powiedzmy, no, teoretycznie, ale też finansowo i bardzo mocno wspierała przedsięwzięcia. Cieszę się, że do następnych dróg, przynajmniej gdzie tam są naprawdę duże koszty, znalazły się pieniądze i gmina Mykanów będzie partycypować w budowie dróg powiatowych, ale realizujemy też na terenie gminy scalenia gruntów. To jest bardzo poważna inwestycja na terenie wsi Lubojna, Lubojenka, gdzie już widać ten efekt końcowy i myślę, że mieszkańcy naprawdę dostrzegą dobrodziejstwa tego, tego procesu.
Tradycją spotkań noworocznych w Mykanowie są występy artystyczne. W tym roku wydarzenie uświetnił koncert Karoliny Sambor-Kobiałki z zespołem wykonującym covery największych przebojów gwiazdy muzyki pop szwedzkiej supergrupy ABBA.